Łaski Twojej, Ojcze, nasz Panie, zabraknie temu, kto Cię serca czci. I sercem pełnym miłości i wiary zwracam swe oczy ku niebu wśród łez. Przebaczy Stwórca to, co godny kary i ciężkiej doli wnet położy kres, bo prędzej zabraknie wody w oceanie, zabraknie słońca, co na niebie lśni, niż łaski Twojej, Ojcze, nasz Panie, zabraknie temu, kto Cię serca czci. Nie zabraknie temu, kto Cię serca
Wielka Sobota to cisza w kościele. Milkną instrumenty, organy, by na chwilę zatrzymać się w ciszy przy grobie Pana, by na chwilę modlitwy i adoracji przyklęknąć, co też przed chwilą wszyscy wspólnie uczyniliśmy. Wczoraj odkryliśmy, odsłoniliśmy krzyż Chrystusa, naszego Pana. Kto jeszcze nie miał tej możliwości podejść, ucałować, przyklęknąć, adorować krzyż Pana, to po poświęceniu będzie taka możliwość. I w tym miejscu zachęcam. I również w tym miejscu zachęcam i zapraszam, aby na chwilę pozostać na modlitwę, adorację przy grobie Pana. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy parafianie, goście, którzy przyjeżdżacie do naszego miasta, do swoich rodzin, by wspólnie razem zasiąść do wielkanocnego stołu, by wspólnie razem radować się i cieszyć ze zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, tego, który jest naszym Panem i Królem, tego, który oddał za mnie i za Ciebie życie.
Na krzyżu ta miłość. Ta miłość, która wszystko zwycięża. Dlatego też chcemy w tej ciszy, ale również wsłuchując się w śpiew tych pięknych pieśni, zatrzymać się w chwili modlitwy i zadumy. Tak jak ogłaszaliśmy w zeszłą niedzielę, będziemy chcieli dziś zebrać ofiary, którymi chcemy się podzielić na naszą wspólnotę parafialną, na naszą świątynię. Jak dobrze wiemy, w ostatnim czasie bardzo dużo udało nam się uczynić dla naszej wspólnoty, dla naszej świątyni. Nie byłoby tego, gdyby nie wasze wsparcie, nie wasza modlitwa. Dlatego też te ofiary, które będą teraz zebrane, będą dalej przeznaczone na te wszystkie prace, które jeszcze przed nami. Ale wiemy, że udało nam się dokonać wymiany posadzki w świątyni, zainstalować ogrzewania podłogowego, odrestaurować stację Drogi Krzyżowej, którą w sposób szczególny w tym Wielkim Poście mogliśmy od stacji do stacji iść i wpatrywać się w Chrystusa, tego, który stanął na sądzie, który podjął krzyż naszych grzechów, który poszedł męką na śmierć i złożyliśmy go do grobu. Ale wiemy, że grób to nie jest koniec. Wiemy, że to jest dopiero początek życia. Bo Chrystus, jak powiedział, trzeciego dnia zmartwychwstanie, odbuduje ten Kościół. Mówił o świątyni swego ciała. Dlatego też przed nami jeszcze kolejne prace. Jak dobrze wiemy, nie byłoby tych różnych dofinansowań i spraw, gdyby nie było waszych ofiar, waszego wsparcia. Bo przecież wiemy dobrze, że te nasze ofiary składane na tacę przez cały rok, w drugiej niedzielę miesiąca w sposób szczególny, które były przekazywane w całości na renowację, na pracę, remonty naszej świątyni, ale również na wszystkie dofinansowania, które płynęły z różnych urzędów, jak też i naszej gminy. Dlatego też za te wszystkie przejawy waszej życzliwości, waszego serca mówimy serdeczne Bóg zapłać. Przed nami renowacja boazerii w prezbiterium, zabytkowej ambony, konfesjonałów, chóru, a nade wszystko prospektu organowego. Mówię na końcu o organach, ponieważ to najtrudniejsze zdobyć dofinansowanie bądź zebrać tak dużą kwotę na renowację tak pięknych naszych organów. Mówimy tu o organach, bo od listopada szukamy organisty do naszej świątyni. Dziękujemy za przyjęte zaproszenie pani Heleny z Białorusi, którą słyszeliśmy już przed poświęceniem, a którą jeszcze dzisiaj usłyszymy. Przyjechała by w Wielkim Tygodniu, w Triduum Paschalnym wesprzeć nas swoim głosem, talentem właśnie śpiewania, gry na organach. Będzie to jeszcze czynić dzisiaj podczas Wigilii Paschalnej i jutro e, przez Niedzielę Wielkanocną. Te słowa, które wyśpiewała i które jeszcze wyśpiewa, zaczerpnięte są z dzienniczka świętej siostry Faustyny. To szczególny dar również dla naszego miasta, że to miejsce jest miejscem wybranym, gdzie patronuje nam błogosławiony Michał Sopoćko. To miasto miłosierdzia. Dlatego potrzeba nam również tego wielkiego miłosierdzia. Pani Helena również pisze muzykę do tych tekstów i nagrywa płyty, które będzie można nabyć, jeśli tylko Państwo chcecie, czy dziś po poświęceniu, czy jutro przez całą niedzielę w zakrystii, za dobrowolną ofiarę. Składając w ten sposób wdzięczność, dziękując za jej czas poświęcony tu, dla naszego miasta, dla naszej wspólnoty parafialnej. Dziś o godzinie dwudziestej Wigilia Paschalna. Zapraszam wszystkich, abyśmy na nowo mogli wejść w to misterium zmartwychwstania Pana, byśmy mogli na nowo odnowić nasze przyrzeczenia chrzcielne, gdzie zabierzmy na tą Wigilię Paschalną ze sobą świecę. Chcemy również jeszcze bardziej podkreślić ten wymiar bliskości z Chrystusem, który zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Na początku Wigilii Paschalnej od pobłogosławionego ognia zapalimy świecę paschalną, co symbolizuje Chrystusa zmartwychwstałego. To światło, które uroczyście wniesiemy do naszej świątyni, chcemy, by to światło prowadziło nas każdego dnia naszego życia, by Chrystus rozpromieniał nasze serca, nasze życie, nasze rodziny, by Chrystus zmartwychwstały mógł zamieszkać w naszym życiu. Dziś, jeśli ktoś jeszcze pragnie skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania, jest taka możliwość. Kapłani, my kapłani posługujemy w konfesjonale. Jutro o godzinie szóstej rano msza święta z procesją rezurekcyjną wokół naszej świątyni, na którą serdecznie zapraszamy. Następnie msza święta o godzinie ósmej trzydzieści, dziesiątej, jedenastej trzydzieści, o godzinie trzynastej, na którą serdecznie zapraszamy dzieci, i o godzinie osiemnastej. W poniedziałek wielkanocny zapraszamy, tak jak msze świętą są w niedzielę pierwsza o godzinie siódmej i dalej według porządku niedzielnego. W poniedziałek wielkanocny również chcemy zaprosić dzieci, jak i całe rodziny, po mszy świętej o trzynastej na wspólne świętowanie. Wyjdziemy z naszej świątyni nieco obok na rynek, gdzie tam będzie przygotowane świętowanie wspólne nas, razem nasze dla Chrystusa, który zmartwychwstanie. Dlatego też przed nami wiele, ale chcemy zatrzymać się dziś jeszcze w tej ciszy, dlatego powstaniemy.
Święcenie pokarmów świątecznych jest starym zwyczajem w Kościele. Przypomina prawdę wyrażoną przez świętego Pawła Apostoła tymi słowami. Czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Spożywanie posiłku jest też czynnością świętą, dlatego modlimy się przed i po jedzeniu, a na największe święto Zmartwychwstania święcimy także pokarmy. Kiedy zakończymy święty post paschalny i spotkamy Chrystusa Zmartwychwstałego we mszy świętej Wielkanocnej, powrócimy z radością do naszych domów i z Chrystusem zasiądziemy do wspólnego świątecznego stołu. Wyrazimy wtedy sobie wzajemną życzliwość podczas składania sobie życzeń, dzieleniu się przy poświęceniu jajku, przy poświęconym jajku, znakiem nowego życia. Prośmy Chrystusa, Pana, zawsze obecnego wśród nas, którzy Go miłują, aby pobłogosławił te pokarmy na stół wielkanocny. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożyć wraz z nimi posiłek. Prosimy Cię, daj nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku w dzień Twojego zwycięstwa, abyśmy mogli się radować z udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i w Komunii Świętej dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swym zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat grzechu, pobłogosław to mięso, wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które Ty spożyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Pobłogosław także naszą sól, aby chroniła nas od zepsucia. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze. Pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej uczty Twojej tam, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Święto łaskawy Boże,
Myślę, że woda wszędzie dotarła, że nikt nie powie, że do koszyczka woda nie doleciała. Ufam, że tak się stało. W tym miejscu pragnę serdecznie złożyć najserdeczniejsze te życzenia w imieniu księdza proboszcza, księdza Jakuba, jak i swoim. Niech ten czas, który oczekujemy, czas świąt Wielkiej Nocy, Zmartwychwstania Pana, niech oświeci nasze serca i nasze domy. Niech w tych naszych domach rozpromieni miłość Chrystusa. Ta miłość z krzyża, ale ta miłość Chrystusa zmartwychwstałego. Niech On będzie naszą drogą, niech On będzie naszą prawdą i naszym życiem. Na ten czas dla naszych kochanych parafii, parafian, gości, niech Chrystus błogosławi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
W dobroci Twojej Choć tego człowiek nie pojmuje. Jakże to nieba takiemnica, wszystko z dobra doskonałości, także to trudno ogarnąć i pojąć miłość z dobra, dobro z miłości. W dobroci Twojej, Panie, słońce i księżyc wschodzi, co życie swego zwarto w dobroci Twojej zachodzi. Jakże to nieba.